Jeżeli chodzi o budowanie długoletnich zapasów, nie ma co do tego wątpliwości, że tego typu dania gotowe od mister Preppers spiszą się niesamowicie dobrze. Poza tym, jeżeli chodzi o biwaki, podróże, no po prostu niebo w gębie, a to ze względu na to, że są robione ręcznie i to jeszcze sterylizowane w autoklawie, więc wytrzyma Wam to naprawdę bardzo długie lata. Ale jeżeli chodzi już o ryż ugotowany i kaszę jęczmienną, no to tutaj czasami pojawiają się pytania o sens takich puszek. Taką najprostszą odpowiedzią i zarazem dobrze Ci znaną jest zapewne to, że to już jest genialne samo w sobie, ale to i to, no to to jest połączenie już po prostu boskie, które nie tylko będzie świetnie smakować, ale też zdecydowanie wystarczy na przykład na dwie osoby. Jeżeli mowa o długoterminowych zapasach, to te rozwiązanie spisze się zdecydowanie lepiej. I podam Ci nawet swój własny przykład. Dlaczego? Jakiś czas temu kupowałem sporo ryżu sypanego. Po prostu go jadłem. W każdym razie spotkałem się z tym, i to nie jeden raz, że w tym ryżu sypanym są jakieś białe robale. Nic przyjemnego. Ze względu na to, że widziałem to więcej niż jeden raz, po prostu przestałem tego używać. I w tym przypadku wjeżdża ryż ugotowany, sterylizowany w autoklawie. Nie dość, że to jest genialne, bo wystarczy, że otwieram i już mogę zajadać. Można sobie oczywiście podgrzać, ja wolę zimne, zresztą Wam to pokażę. To jeszcze ten ryż jest w stanie sobie leżeć piętnaście czy dwadzieścia lat w suchym, chłodnym miejscu i temu się nic nie stanie. Żadnego robala tam na pewno nie spotka. Biwak, wycieczka pod namioty, czy nawet jakiś wyjazd biznesowy, wyciągam puchę, ciach, prach i mam szybki obiad jak w domu. I teraz Ci to pokażę.